Dzień dobry, witam w rozmowie Echo24. Moim Państwa gościem Mateusz Przygoda z działu rekrutacji Politechniki Wrocławskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Trwa rekrutacja zimowa, taka szczególna, no bo skierowana do konkretnych osób, o tym zaraz, do konkretnych studentów, o tym zaraz powiemy. Ile kierunków czeka na tych przyszłych i obecnych studentów poniekąd?
Przygotowaliśmy ponad 60 kierunków, dokładnie 64 kierunki, przede wszystkim w języku polskim, ale mamy też bardzo szeroką ofertę studiów w języku angielskim. Praktycznie każdy nasz kierunek, który proponujemy w języku polskim, ma swój właśnie odpowiednik w języku angielskim, co jest istotne z perspektywy późniejszych losów zawodowych, żeby dać taką możliwość komuś, żeby się kształcił już w języku angielskim, z którym później pewnie na ścieżce zawodowej będzie miał dużo do czynienia.
No właśnie, jak wielu studentów wybiera tą opcję z językiem angielskim? No bo on w tych branżach takich technicznych, przemysłowych, czyli tego, czego uczą się studenci, no jest tak naprawdę codziennością.
Tak, właśnie przez to, że i tak, i tak w pracy, czy już na studiach pierwszego stopnia sporo osób, szczególnie w tym obszarze kierunków związanych z IT. Tam mają do czynienia z językiem angielskim praktycznie nieustannie, więc dla nich jest to dość naturalne, że kształcą się.
Prawie że pierwszy język. <laughs>
Tak, bo częściej używają go, myślę, że na zajęciach jako pierwszego języka niż języka polskiego. Także tą ofertę dlatego rozszerzamy. Natomiast mamy też tam dużo osób, które studiują u nas z zagranicy. Przyjeżdżają do nas na studia i mamy dzięki temu takie interkulturowe kierunki, gdzie ten język angielski jest takim spoiwem między Polakami a cudzoziemcami. Z tym, że na tych kierunkach anglojęzycznych mamy dużo mniej miejsc niż na kierunkach w języku polskim, także tam nie mamy żadnego problemu, żeby skompletować studentów, żeby właśnie na tym kierunku mogli studiować.
Ta rekrutacja zimowa jest specyficzna. Mówiłam o tym, że właśnie specyficzna ze względu na to, do jakiej grupy jest kierowana i powiedzmy o tym. To są studia magisterskie, ale dlaczego akurat teraz trwa rekrutacja?
My na Politechnice kształcimy studentów głównie w obszarze nauk technicznych, stąd kierunki, które proponujemy, są w większości kierunkami inżynierskimi, co oznacza, że trwają 7 semestrów, 3,5 roku w odróżnieniu od kierunków licencjackich, które trwają 6 semestrów. Stąd nasi studenci kończą właśnie teraz, styczeń, początek lutego to jest ten czas, kiedy podchodzą do obron, otrzymują tytuł inżyniera.
Dopiero teraz.
Stąd właśnie, żeby nie robić im takiej luki półrocznej, to nie czekamy z rekrutacją do lata, tylko proponujemy właśnie kontynuację studiów na studiach magisterskich, tworząc rekrutację zimową. Także to dla tych osób, które mają tytuł zawodowy inżyniera, to właśnie ta rekrutacja jest skierowana do nich.
A ile tych miejsc jest dostępnych dla studentów?
Ponad 3300 miejsc przygotowaliśmy na tych 64 kierunkach, także nie dość, że jest w czym wybierać, jeżeli chodzi o ofertę, także tych miejsc też na tych kierunkach jest całkiem, całkiem sporo, także tutaj zapraszamy zarówno obecnych studentów, którzy już za moment staną się Z tytułem inżyniera, ale też oczywiście zapraszamy wszystkich tych, którzy lata wcześniej już studia ukończyli, a chcieliby jednak te kwalifikacje magisterskie dopełnić czy uzupełnić sobie to doświadczenie, to wykształcenie, także dla nich też jak najbardziej ta oferta jest skierowana.
Mhm. A jak jest, jeżeli chodzi o kierunki? Mamy studia inżynierskie i czy te studia magisterskie są kontynuacją, rozszerzeniem? Oczywiście to zależy od tego, jaką kto sobie wybrał ścieżkę i te studia pierwszego stopnia.
Mhm.
Niemniej jednak jak to się układa tendencyjnie, czyli czy rzeczywiście, jeżeli na początku studiowaliśmy to teraz idziemy dalej w tym kierunku, jak studenci się zachowują? Czy właśnie raczej szukają już takiej bardziej wąskiej specjalizacji?
Mhm. W ogóle intencją procesu bolońskiego, który przeciął studia pięcioletnie, jednolite właśnie na studia pierwszego stopnia inżynierskie w naszym wypadku i magisterskie drugiego stopnia, właśnie miał skłonić studentów do tego, żeby po takim czasie studiów pierwszego stopnia ogólnym mogli wybierać wąskie specjalizacje, ale niekoniecznie w tym obszarze, w którym się kształcili na pierwszym stopniu.
Mhm. Mhm.
Oczywiście trochę nie powielać, ale oczywiście sporo osób kontynuuje tą ścieżkę, na przykład kończąc informatykę stosowaną, wciąż kształci się na kierunku informatyka stosowana już w wąskiej specjalności.
Nie powielać tego trochę, prawda? Mhm. Mhm.
Natomiast jest sporo też takich osób, które po ukończeniu danego kierunku jednak decydują się na tą ścieżkę magisterską trochę w innym obszarze.
Mhm.
Tutaj też nie możemy sobie pozwolić na bardzo mocno inny obszar, tak?
Jasne, oczywiście nie można się odchylić, prawda?
Także po architekturze no nie przyjmiemy kogoś na informatykę stosowaną, bo tutaj tematycznie to jest ze sobą mało związane, ale są takie możliwości i dzięki temu, że na pierwszym stopniu kształcimy dość ogólnie, to wtedy właśnie na studiach drugiego stopnia na większości kierunków mamy od razu możliwość wyboru specjalności, czyli wąskiej dziedziny, w której po prostu ktoś będzie się kształcił i ostatecznie zostanie specjalistą właśnie z tej dziedziny.
<laughs> Mhm. Mhm. Podczas tej rekrutacji także dwa nowe kierunki: elektroniczne systemy mechatroniki i energetyka jądrowa. Coś więcej o tych kierunkach?
Mhm. To przede wszystkim jest efekt naszych obserwacji tego, jak wygląda rynek pracy i na co jest zapotrzebowanie. Energetyka jądrowa, myślę, że tutaj dla nikogo nie będzie zaskoczeniem, skąd nasza odpowiedź właśnie, żeby kształcić na tym kierunku.
Tak.
Wiemy, no przede wszystkim z mediów, ale nie tylko.
Będą nam potrzebni specjaliści, prawda?
Tak, będziemy mieć elektrownię i w tych elektrowniach ktoś musi pracować.
<laughs> Mhm. Akurat ten czas, gdzie studenci skończą studia i powiedzmy, że ta elektrownia u nas powstanie.
Tak, bo jest to kierunek na drugim stopniu, także tutaj to kształcenie przez najbliższe lata będzie przygotowywało kadrę, która w tych elektrowniach będzie pracowała, bo jednak myślę, że wszyscy wolelibyśmy, żeby tam pracowali specjaliści w tych obiektach, także to jest nasza odpowiedź na to, żeby te osoby, które w tym obszarze mają zainteresowania, to żeby mogły się wykształcić, mogły zdobyć pewne kwalifikacje, kompetencje, tak żeby jak już ta elektrownia jedna czy więcej powstaną, to
Mhm. Mhm. Zdecydowanie tak. <laughs> No właśnie, bo od jednej się zacznie, prawda? Ale myślę, że to kierunek przyszłości, jeżeli popatrzymy na taki polski system Energetyczny generalnie.
tak. Mhm. Tak, tym bardziej jak spojrzymy na to, że w skali Polski mało jest takich uczelni, które w ogóle taki kierunek proponowały, także my dołączamy do tego grona bardzo nielicznego, które w tym obszarze specjalistów chciałoby kształcić, także tu zapraszamy wszystkich tych, którzy już dziś są tym zainteresowani, ale zawodowo chcieliby to realizować właśnie za kilka lat.
Mhm. Mhm. A te elektroniczne systemy mechatroniki to z kolei dla kogo?
Mhm. To jest przede wszystkim odpowiedź na zapotrzebowanie na wąskich specjalistów z branży właśnie elektronicznej, osób, które mają wykształcenie w takim kierunku, żeby połączyć elementy elektroniki, ale wykorzystanie tego przede wszystkim w tym obszarze internetu rzeczy.
Mhm.
Tutaj chcielibyśmy, żeby takie osoby poruszały się swobodnie, zarówno jeżeli chodzi o kwestie informatyczne, ale też miały wiedzę taką techniczną, stricte elektroniczną, mechatroniczną, tak żeby wiedziały, jak zarówno projektować pewne rozwiązania, jak je oprogramować i komu je zaproponować. Także to też jest taka odpowiedź na, wydawałoby się, wąską dziedzinę, ale jest duże zapotrzebowanie na rynku pracy właśnie na specjalistów z tego obszaru.
Mhm. Ponad 60 kierunków jest w czym wybierać, więc można mieć takie poczucie zagubienia, szczególnie, że tutaj już mówimy raczej właśnie o tych wąskich specjalizacjach. Stąd spotkania informacyjne dla przyszłych studentów, absolwentów 24-25 stycznia odbędą się takie spotkania. Jak one będą przebiegały? To znaczy, po co studenci, przyszli studenci, absolwenci mieliby wziąć w nich udział? Jakiego rodzaju wiedzy tam, jakiego rodzaju wiedzy tam będą mieli, zdobędą?
Mhm. No właśnie, żeby rozwiać trochę wątpliwości kogoś, kto czytając na naszej stronie internetowej po pierwsze nazwę kierunku i krótki opis, dalej ma pewną niejasność, w jakim obszarze chciałby się właśnie rozwijać, czy to jest na pewno propozycja dla niego.
Mhm. Czy to na pewno to? Mhm.
Stąd nasza odpowiedź, żeby trochę przybliżyć specyfikę poszczególnych kierunków, dlatego te spotkania informacyjne będą miały taki charakter dyskusji na temat tych kierunków. Zapraszamy tam zarówno osoby, które są na tych kierunkach prowadzącymi, są nauczycielami, którzy będą mogli w sposób szczegółowy opowiedzieć właśnie, czego ten absolwent, który za moment stanie się ponownie naszym studentem, czego może się spodziewać, ale z drugiej strony chcielibyśmy też od strony studenckiej tych osób, które już studiują na poszczególnych kierunkach, żeby one mogły trochę opowiedzieć o swoim doświadczeniu, o tym, dlaczego właśnie wybrali te kierunki i co ich do tego skłoniło.
Mhm. Dokładnie. Mhm.
Także wszystkich zachęcamy niezdecydowanych do tego, żeby obejrzeli ten materiał, na pewno im rozjaśni to, w jakim kierunku się rozwijać, a ci, którzy są już zdecydowani, to myślę, że będą też mieli pewną przyjemność z oglądania tego, żeby utwierdzić się w przekonaniu, że wybór dobry.
To na pewno będzie mój kierunek. Pewnie wielu przyszłych studentów, absolwentów powie tak po tym spotkaniu. Jeżeli chodzi o takie kwestie techniczne związane z rekrutacją. Mamy te spotkania i potem jest jeszcze czas na to, żeby się zarekrutować, do kiedy system jest otwarty.
Tak, my rekrutację prowadzimy już tak naprawdę od 20 grudnia, wtedy otworzyliśmy system rejestracji internetowej, natomiast taki moment, kiedy będziemy przyjmować dokumenty, to jest moment między 1 a 9 lutego.
Mhm.
W sobotę również pracujemy, także jeżeli ktoś na przykład z przyczyn zawodowych nie może w tygodniu do nas dojechać, to zapraszamy w sobotę. Natomiast po zebraniu tych dokumentów będzie jeszcze taki czas na ocenę przez komisję rekrutacyjną, zarówno dokumentacji ukończonych kierunków, ale też proszę zapoznać się ze stroną internetową, bo mam takie kierunki, gdzie będzie rozmowa kwalifikacyjna, gdzie będzie trzeba zgłosić się na egzamin. Także jest parę jeszcze takich aktywności, które trzeba wykonać. Natomiast 14 lutego ogłosimy wyniki rekrutacji, listę przyjętych. Mam nadzieję, że obszerną i listę nieprzyjętych, mam nadzieję, że skromną.
Mhm. Jeżeli chodzi o tendencje, tak w ciągu ostatnich lat, jak to się układa? To znaczy, co jest takim pierwszym wyborem, co jest w topie, jeżeli chodzi o te kierunki? Te tendencje na pewno widać nie tylko w tej zimowej, ale w tej letniej rekrutacji również. Czy one się nakładają na siebie, czy to jest troszkę jednak rozbieżna rekrutacja?
Mhm. Przede wszystkim warto odpowiedzieć na pytanie, czego szukają nasi kandydaci i studenci w ogóle po co studiują.
No właśnie.
Studiują po to, żeby później wychodząc na rynek pracy mieć pewien zestaw unikalnych kompetencji, umiejętności i właśnie do tego też służą akademickie targi pracy, które organizujemy.
Mhm.
Dzięki temu studenci pierwszego stopnia mają wiedzę już od pracodawców, czego od nich oczekują i okazuje się, że cały czas sporo pracodawców jednak chciałoby mieć wykształcone osoby, które już na tym szczeblu menedżerskim będą miały właśnie studia magisterskie za sobą.
Mhm.
Także tu na pierwszym stopniu pomagamy dotrzeć z tą wiedzą, czego pracodawcy oczekują, tak żeby można było faktycznie to doświadczenie i wykształcenie na studiach drugiego stopnia uzupełnić. Natomiast tendencja jest bardzo wyraźna. Przede wszystkim dziura do zasypania, że tak powiem kolokwialnie, w tym obszarze IT.
Mhm.
Wszystkie kierunki okołoinformatyczne wciąż od lat.
Mhm. Wciąż, bo tam bardzo dużo, jest bardzo dużo osób, które idą w kierunku IT, ale okazuje się, że jeszcze, jeszcze i jeszcze.
Tak, bo większość osób IT wiąże tak bardzo prosto z kierunkiem informatyka.
Mhm.
My na samej Politechnice mamy informatykę w trzech różnych odsłonach: informatyka algorytmiczna stosowana oraz informatyka techniczna.
No tak.
Natomiast informatyka to nie jedyny obszar tych kierunków IT.
Mhm.
Mamy też cyberbezpieczeństwo, sztuczną inteligencję, także cały szereg specjalistów, którzy w tym obszarze są potrzebni i będzie ich potrzeba coraz więcej. Także ten obszar nam się szczególnie dobrze rozwija.
Mhm.
Natomiast wciąż aktualna nasza propozycja i też wciąż popularna to kierunki takie bardzo techniczne i ugruntowanej, że tak powiem, pozycji na rynku od lat, czy to będzie architektura, budownictwo, inżynieria środowiska, te kierunki, które pozwalają zdobyć też na przykład uprawnienia, żeby później czy w biurach projektowych, czy na własną rękę móc realizować różnego rodzaju projekty i inwestycje.
Mhm. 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 A co biznes do Państwa zgłasza? To znaczy, jakiego rodzaju zapotrzebowanie? Mówiliśmy o tych akademickich targach, że tam jakby wyznaczają studentom taką ścieżkę, pokazują, że no my szukamy takich i takich, masz czas na to zdobądź takie określone kompetencje, ale jak Państwo współpracują właśnie z przedsiębiorcami, z przemysłem, z biznesem, to też co oni zgłaszają?
Mhm.
Potrzebujemy uniwersalnych umiejętności, czyli tego, tego i tego, nauczcie studentów takiego logicznego myślenia, analizy, szybkiego podejmowania decyzji, a my ich nauczymy takich kwestii technicznych, czyli tego programu, na którym pracujemy. Tak to wygląda, czy trochę inaczej?
Mhm.
To zależy pewnie.
I to no właśnie, jak typowo odpowiedź, to zależy, tak?
<laughs>
Bo na przykład widzimy taką niszę, w której powinniśmy naszych studentów mocno kształcić, jeżeli chodzi o kompetencje właśnie menedżerskie, o takie kompetencje też społeczne, te miękkie, tak?
Mhm. Mhm. Te miękkie, prawda?
Bo tutaj jest duży deficyt, z tym jednak pracodawcy nie do końca sobie są w stanie radzić.
Mhm.
Dlatego my na przykład mamy teraz w trakcie rekrutacji zimowej propozycje dla osób, które kończą jakiś techniczny kierunek, na przykład budownictwo, elektrotechnikę, ale mogą rozpocząć na studiach magisterskich specjalnie dla nich skonstruowany program na zarządzaniu, właśnie po to, żeby zdobyć te umiejętności z obszaru zarządzania projektami, finansów, psychologii też, tak żeby te umiejętności miękkie już na tym etapie wykształcić, żeby pracodawcy widzieli w tym no, korzyść, żeby zatrudnić taką osobę, która nie dość, że ma wykształcenie techniczne, ma przygotowanie merytoryczne, to jednak na studiach magisterskich zdobyła te umiejętności lekkie.
Mhm. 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 Tak. Mhm.
I to jest bardzo istotne i tego pracodawcy od nas oczekują.
Mhm.
Natomiast no, jeżeli chodzi o takie zgłaszane postulaty czy zapotrzebowanie, no to przede wszystkim kształcić więcej, więcej i więcej, bo ta dziura, ta luka, szczególnie w tym obszarze IT jest no, wciąż bardzo, bardzo pojemna i bardzo duża, dlatego, no, ale my nie jesteśmy w stanie bez utraty jakości przyjmować jeszcze więcej studentów.
Mhm. Mhm. <laughs> Mhm. No właśnie.
Także no, musimy znaleźć gdzieś taki złoty środek, żeby utrzymywać jakość, kształcić jak najwięcej studentów, ale tak, żeby mieli też warunki do tego, żeby komfortowo się uczyć.
Mhm. A specjaliści ciągle będą potrzebni, Państwo będą kształcić i koło się zamyka.
To myślę, że tak. Dokładnie.
Tu postawmy kropkę. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.